Dzień dobry, witam Was serdecznie. Będziemy dzisiaj kontynuować temat rozpuszczalność substancji w wodzie i przeliczymy sobie trzy zadania, które są w podręczniku na stronie 183. Zaczniemy od zadania drugiego. Określ, ile gramów azotanu 5 sodu, czyli NaNO3, należy rozpuścić w 200 gramach wody w temperaturze 70 stopni Celsjusza. Moi drodzy, pierwsze co robicie, zapisujecie, że temperatura ma być 70 stopni Celsjusza. Następnie podano nam, że masa rozpuszczalnika, którym jest woda, wynosi 200 gramów i to również proszę sobie zapisać, mając w głowie to, że rozpuszczalność, którą będziemy odczytywać z tablicy rozpuszczalności, wyrażona jest na 100 gramów wody. Tutaj mamy sytuację, że jest 200 gramów wody, więc na pewno wynik, który odczytamy, będziemy musieli pomnożyć razy 2. Jeżeli w 100 gramach rozpuszcza się 50, to w 200 100 gramów jakiejś substancji. Jeżeli w 100 gramach 20 się rozpuszcza, to w 50 gramach połowę mniej, czyli 10 gramów. No i przechodzimy do tablicy rozpuszczalności. Strona 178. Odszukujemy azotan 5 sodu, czyli NaNO3. Jest to ta pomarańczowa krzywa. Na pomarańczowej krzywej odszukuję, najpierw na osi x-ów odszukujemy 70 stopni Celsjusza, palcem przejeżdżamy do pomarańczowej krzywej i z osi y odczytujemy sobie wartość rozpuszczalności. To jest około 134 gramy, więc zapisujemy, że rozpuszczalność NaNO3 w 70 stopniach Celsjusza wynosi 134 gramy na 100 gramów wody. Nasze zadanie dotyczy 200 gramów wody, więc odczytaną wartość mnożymy razy 2 i mamy 268 gramów. I to jest odpowiedź do zadania. Następnie zrobimy sobie zadanie trzecie. Zadanie trzecie. Oblicz, ile gramów jodku potasu Ki trzeba dodatkowo rozpuścić w 100 gramach wody, aby po ogrzaniu z 10 do 30 stopni roztwór był nasycony. Mamy dwie temperatury. Mamy temperaturę 10 stopni Celsjusza i mamy temperaturę 30 stopni Celsjusza. Zadanie dotyczy jodku potasu. Otwieramy sobie wykres. Jodek potasu jest to krzywa tutaj taka w zielonym kolorze. I sprawdzamy. W 10 stopniach Celsjusza paluszkiem jedziemy do krzywej, odczytujemy, mamy 100 około, rozpuszczalność 134 gramy na 100 gramów wody.
W temperaturze 30 stopni Celsjusza mamy rozpuszczalność około 144 gramy na 100 gramów wody. Pytanie w zadaniu jest następujące. Ile gramów jodku potasu trzeba dodatkowo rozpuścić, aby z 10 stopni podgrzewając do 30 roztwór był nasycony? Widzimy, że różnica w możliwości rozpuszczenia jodku potasu to jest 144 gramy. Odjąć 134 gramy równa się 10 gramów substancji. Czyli dodatkowo podgrzewając roztwór jodku potasu z 10 do 30 stopni Celsjusza mogę rozpuścić 10 gramów substancji. I zadanie trzecie, moi drodzy, wytłumaczę, jak musicie je zrobić. Zadanie czwarte. Oblicz, ile gramów chlorku potasu wykrystalizuje po ochłodzeniu roztworu nasyconego z 90 do 50 stopni Celsjusza, jeżeli do sporządzenia roztworu użyto 100 gramów wody. Tak samo odczytujecie rozpuszczalność w 90 stopniach Celsjusza dla chlorku potasu. Następnie odczytujecie tą rozpuszczalność w temperaturze 50 stopni Celsjusza i odejmując od rozpuszczalności w temperaturze wyższej rozpuszczalność w temperaturze niższej, otrzymujecie ilość substancji, która nam wykrystalizuje. Dziękuję i do usłyszenia.